Witam wszystkich, z tej strony Cinek i robimy z gier wycinek, a wycinać dziś będziemy w kolejnym odcinku w grze Biomutant. W poprzednim odcinku podbiliśmy pierwszy nasz posterunek i mamy teraz odwiedzić Glutomira. A pamiętamy go tutaj, jak mieliśmy powrót do maleńkości, młodych lat. Czy gdzieś tutaj właśnie on był, uczył nas pływać, oto on nas wrzucił na głęboką wodę. Więc odwiedzimy go, czyli on przeżył. Kumuma i Taćko zginęli? Jak to tak mogło być? I dostaliśmy piękną broń plemienną. No jak ona tutaj macha. To może być piękne, tylko musimy się jakichś ruchów nauczyć. Tutaj mamy całą wioskę do odwiedzenia, ale na razie nie mamy w ogóle żadnych pieniędzy, więc nie będziemy się...
Widać nadejście nowego dnia.
No nowy dzień jest piękny, no dobra, mamy, a to chyba jakąś kapliczkę mamy, no właśnie nowych rzeczy nie kupimy, bo nie mamy kasiory, więc... Zobaczmy, co to da. O, punkty nam to daje. Czyli takie kapliczki, no dobra, ale mamy odwiedzić Glutomira, bo tutaj chyba nie mamy żadnych właśnie tutaj misji. Tutaj jakby coś było, posterunek. Nie, nie możemy. Znajdź wierzchowca, tu coś jest. Życie w dziczy. Możemy mieć tu wierzchowca? No to śledzimy zadanie, zobaczmy, może to będzie szybsze. Może tutaj nam przyspieszy podróż. Dołożymy na pewno tutaj nam inteligencję na stówkę.
Co za bystrość!
No to jednak nasza walka i będziemy obrażenia w walce wręcz tutaj siłę nam dawać, bo mamy bardzo mizerną siłę. Żeby to jakoś wyglądało tutaj, żeby łączyć te efekty. No dobra, ale znowu wyszedłem, nie to wcisnąłem. Postać mamy. Punkty ulepszeń 2. No to cóż, tu mamy biogeny. Tutaj na razie nic nie robimy. Odporność możemy ulepszyć, no proszę. Moce psioniczne mamy 3 punkty. Mamy wybuchający płomień. A to na razie sobie zostawimy, bo tutaj nie ma tak zbytnio nic ciekawego. Psioniczny maniak. W nocy otrzymujesz premię plus 10 do inteligencji. No proszę. Ataki mają szansę na nadanie. No dobra, dobra. Ataki psioniczne. Czyli które to tam? Mamy jeszcze jakiś skok. Ataki zadają. No dobra, dobra, ale to sobie odblokujemy z chęcią. I to też w nocy też w sumie walczymy. Nam poradnia nie przeszkadza, bo ona też jest bardzo ładna. Tutaj. Dobra, na razie to wszystko. Zostawimy to. I pędźmy na to zadanie znajdź wierzchowca. A ona nawet po drodze jest, no dobra.
Cóż tu mamy zrobić?
To gnuń. Łatwy kąsek dla lupa lupina. Dla innych to z kolei doskonały wierzchowiec, którego łatwo oswoić, jeśli da mu się jeść.
Czy co, musimy go nakarmić? No dobra.
Pestkopasza, czyli pożywienie
Co tu mamy? Udało ci się znaleźć. No dobra.
dla gnuni.
Ale przeszedł tu ślizgiem. No proszę. Nasz maniek tutaj wyćwiczony jest. No dobra, i co, mamy tak sobie podejść normalnie? A, to taka łatwizna. Lazurowy gnój. I co możemy już na nim? No proszę, gdy jeździsz na wierzchowcu, możesz poruszać się i strzelać. Uuu. No proszę. Ale mamy tam lecieć do Glutomira. A to są nasi, ja tu już patrzę, jak ich tutaj zaatakować. Gdzie ten Glutomir jest? Ale jak my tam się dostaniemy? Tutaj chyba trzeba lecieć drogą. Dobra, teraz czy nam tutaj szybciutko jeszcze jeździsz? Pewnie. Okej, to lecimy w odwiedziny do Glutomira. No to mamy ile tutaj rzeczy? Mamy wierzchowca?
Strasznie tu cicho. Może zbyt cicho.
Myślisz, że cicho coś nas zaatakuje? Nie chyba. Myślisz? A co to? Jak się z ciebie siada teraz? Aha, dobra, dobra, to już wiemy. A, to kolejna kapliczka. No dobra, dobra. Czyli musimy ich wypatrywać. No jedziemy dalej, gnuńku.
Oto i stacja głębinowa. To kryjówka Glutomira.
No dobra, kryjówka kryjówką, ale gdzie? Znaczy tu? A tutaj, no proszę, jak się schował tutaj. Okej. I punkcik kolejny. No i super. Dobra, na bieżąco będziemy te punkty wydawać, bo później się pogubimy z nimi. To były mutacje, dobra, i odporność. Teraz tutaj, no dobra. Po troszku, po troszku i jakoś dojdziemy w końcu do porozumienia, możemy powiedzieć. Gdzie jest nasz Glutomir? O, tutaj widzę już. Widzę już znak, musimy go tutaj zaznaczyć. Tak, na wesoło tutaj twórcy poszli.
Zobaczmy.
No okej, mamy Glutomira, dobra. I czy ty coś tutaj skrywasz nam?
Glutowy nie jest najłatwiejszym językiem, ale zdaje się, że chce wyrazić radość ze spotkania przyjaznej duszy. Nie trafiają się obecnie zbyt często. Mówi, że dobrze znów cię spotkać. Mówią na niego Glutomir. Może pamiętasz go z przeszłodni, gdy próbował uczyć cię pływać? Glutomir mówi, że zawsze uważał cię za prawe dziecko. Nadal wyczuwa w tobie dobro, nawet z daleka. Glutomir mówi, że wspomnienia bledną zaskakująco szybko. Wszyscy składamy się z kawałków tego, co pamiętamy. Tylko razem możemy je złożyć w kompletną historię.
Ale my cię pamiętamy, pamiętamy cię.
Wie, że łatwo go zapamiętać. Nikt nie jest równie szalony. Jest jedyny w swoim rodzaju.
No, ale pontonika swojego nie ma, basenika.
Glutomir mówi, że nasza pamięć zachowuje wspomnienia i chroni je, póki nie jesteśmy gotowi ponownie się z nimi zmierzyć. Rozumiem, że wracasz, by zmierzyć się z Lupa Lupinem. To było twoim przeznaczeniem przez wszystkie te lata. Mówi, że tamta katastrofa nie pokonała drzemiącej w tobie prawości. Iskra twojego dobra świeci tak samo jasno jak niegdyś. Teraz musisz to sobie przypomnieć i przejść do czynów. Twoje życie to twoje życie, a nie historia, którą ci o nim opowiedziano.
No pewnie, nikomu nie chcemy przebaczać, trzeba załatwić tego Lupa Lupina.
Rozumiem, dlaczego szukasz zemsty, jednak uważa, że nie uświadamiasz sobie, jak będziesz się czuć, gdy już jej dokonasz.
Widzisz? Moja strona. Do boju, mroku!
A co, wydaje mi się jasne? No cóż. Widzisz, moja strona, do boju mroku, no cóż. Wydaje się jasne, co będziemy, jak będziemy czuć. A spróbujmy tak.
Tylko mrok bywa bezwzględny. No, właściwie nie tylko.
Zgaśnij światłość!
Niech światłość promienieje!
Światłość zawsze w końcu gaśnie. Tak tylko mówię.
No właśnie.
Mówi, że życie na glucie stoi przed tobą otworem. Jest tyle możliwości podróżowania, choć nie zawsze jest lekko. A ty jak lubisz podróżować?
Oj, z przygodami, z przygodami. Nie może być nudno przecież.
W takim razie idź na pełną falę. Problem w tym, że jest się wtedy skazanym tylko na siebie. Przynajmniej dopóki nie dotrzesz do kolejnego brzegu i nie poznasz nowych przyjaciół. Spisał już świat na straty. Nawet po glucie nie zostanie ślad. Żałuję, że przez ciebie glut zrobił się jeszcze bardziej glutowaty.
Mukambali.
Zastanawia się, dlaczego bujasz się z plemieniem jagnich. Oni by tylko gniazdowali. Zero rozrywki.
No jak zero rozrywki? Mają przecież, mają.
Auta saretu nokwana.
Chyba poznaliście innych jagnich.
Yumara.
Ale wróćmy do gluta.
Auta saretu nokwana. Katiamionyana.
Wierzę, wczoraj już przeminęło. Tylko to, co zrobisz dzisiaj i jutro, pozwoli ci ruszyć naprzód. Musisz odłożyć przeszłość na bok, przynajmniej chwilowo.
Tonaku.
Nie może opuścić stacji głębinowej, bo zanieczyszczenia uszkodziły izolację jego skafandra. Musisz zebrać odpowiednio dużo złomu, by naprawić jego ślizgosiupnie. Zacznij od tego starego wraku na zewnątrz.
Sairuya. Yumara. Saisate manu.
Wróć, kiedy zbierzesz złom. Nie ma czasu do stracenia, jeśli chcesz, by ślizgosiupnia była w formie pozwalającej stanąć do walki z puchciem chrumem.
No okej, ale jaki wrak?
Masz szczęście, bo na wybrzeżach wciąż można znaleźć ładunki sprzed apokalipsy. Uważa, że jakaś tankownica uderzyła w rafę i poszła na dno.
No okej, wejdź do tunelu ściekowego, tak drobny mrok, no tak ma być. Okej, to lecimy dalej. Tylko czy tu są jakieś rzeczy? Tutaj jakby nas coś wzywało. Zobaczmy tutaj pierw. Zaraz wejdziemy, ale tutaj chyba jakieś drzwi są. O, nie można wejść.
Bohaterowie mają moc inspirowania, jakiej nikt inny nie posiada.
No proszę. O! To może jednak gdzieś na dole jest to. Się tak wydawało. O właśnie, tutaj, dobra. No to lecimy, wejdź do tunelu. Glutomira spotkaliśmy z młodzieńczych lat, no proszę. A tutaj nam przeżył. Coś tu jeszcze mamy? Czy tak nie bardzo? Żeby pozwiedzać? Nie. No dobra. Nie ma eksploru, nie ma. Dobra, przedostańmy się przez tunel i pędzimy. Co my tutaj spotkamy?
Co my tu mamy? Znajdź sposób na obniżenie poziomu gluta. No dobra. Tutaj możemy chodzić? Możemy, o. Pierwsza zdobycz. Modowana kolba. Uuu. Aha, tutaj nie przejdziemy. No dobra, czyli po tej linie musimy tu przejść. No proszę, ale to może sobie wykonamy pierwszy zapis. Nadpiszemy sobie tutaj. Okej. Wrócimy. Pierwszy zapis zrobiliśmy. W sumie reszta to automat. O, oj, oj, tutaj musimy równowagę utrzymać. No, nie jest tak łatwo. Pięknie. O, znowu zagadka. No dobra, to damy tutaj, to się ułożyło tutaj. I teraz jakbyśmy to mogli... Może tak.
Jeszcze parę ruchów w lewo.
Pięknie.
Dobrze je wykorzystaj.
Trochę się spóźniłeś, kolego, spóźniłeś się. Już wykorzystaliśmy bardzo dobrze. Uuu.
Za dnia jest tak żywo.
Oj, oj, mamy. No dobra, to testujemy naszą broń. Nasze pyk, pyk, bam. O, ale go pięknie, jak on to zrobił, nadział go tutaj. No. To ja rozumiem. Jaskotki jakieś dostajemy? Co tu mamy? A, tu mamy chyba rozwalić to przejście. Dobra, dawaj bum pięść. I kwadratem go. Pięknie. I co? Do przefrazy sztuka? Pięknie, jak tu się nam kraty kręciły. O, uciekają nam wszystkie rzeczy. Ale no dobra, my chcemy laskę. O, ja tu widzę coś pięknego tu widzę. Tak nam się pięknie tutaj świeci, a szkoda by tego nie zabrać. Ale spódnicę! Spódnicę nam dali. No lepsze jest, ale poziom 10, dobra. Rygiel dostaliśmy tylko. Jeśli byśmy chcieli stworzyć mamy, ale tutaj, o. O, udało ci się znaleźć zagadkę z płytką drukowaną.
Aby wybrać, które światło ma być zaznaczone, użyj L. No dobra, no to tak samo jak w poprzednich. Wciśnij X. Zmiana koloru jednego światła zmieni także przyległe światła. Wykorzystaj wszystkie dostępne ruchy, by światła paliły się na zielono. Oho! Ale to tak, mamy tutaj na czerwono, a jak... O! A w ten sposób! No dobra, trochę to i tak nie zrozumiałem z tą instrukcją, bo powinno się przyległe tylko zmienić. A nie, tutaj dwa nam się zmieniły. No ale okej, grunt rzecz zadziałało. Trochę namieszali. O, co tu mamy? O, kopiemy. Opatrunek tylko. Tych opatrunków to nam dużo rozsyłają, dużo nam rozsyłają. To możemy tu wejść? Ale jak mamy tutaj wejść? Do góry? A, tutaj mamy, no dobra, jest oznaczone. Udało ci się znaleźć miejsce wspinaczkowe, no dobra. Ale szybko nam tu skacze, kolega. Oj.
Wyzwanie.
No to masz, kolego, tutaj. O! A, my nie mamy przecież, dobra. Na pistoletach. No masz, kolego, chodź. Pięknie. Łaskotka dostaliśmy. Nic więcej tutaj nie ma? No dobra. Dobrze, że nam chociaż trochę oznaczają to, żebyśmy nie musieli tak biegać. Ciągle otwieraj, otwieraj. Oj. Tu widzę więcej kolegów jest. Ale dobra, dobra. No chodźcie tutaj. Części udało ci się. No dobra, ale to chyba nie teraz, nie? I rzucaj nim. Pięknie. Oj, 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 jak nas podrzucił tutaj. No proszę, no dobra, to może tak. Nie, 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 nie. Ma ten krążek. Jakie tu przewroty robi. Poziom 7, pięknie.
Za mało energii ki.
No ale robię unik, robię unik i co tu się dzieje? Dobra.
W samą dziesiątkę.
No już po tobie. Pięknie. Smaczek.
Mamy trochę złomu. Pakiety energii nam się przydadzą. Właśnie, musimy zacząć używać, jak nam się energia skończy. A to może na takim bardziej wymagającym bossie, powiedzmy. To będziemy właśnie tutaj szukać takich energii.
To się z pewnością nada.
No pewnie biopunkty zawsze, zawsze, no. I możemy otworzyć? Uj, jak długo otwiera. Kończy płetwę dostaliśmy. No bierzemy, no okej. Znaleziony wragi ślizgosiupni. Dopiero 1 na 9, no proszę. Okej. I tu mamy teraz... Dobra, mamy awans, to oczywiście tutaj wchodzimy od razu. Mieliśmy wchodzić teraz w obrażenia w walce wręcz, no ale ta żywotność kusi, bo mamy strasznie tutaj. No dobra, pójdziemy na razie w żywotność.
Świetne uczucie.
Okej, i teraz od razu tutaj nasze mutacje, odporność. Mam więcej porówno, dobra, to jedziemy na ogień teraz. Dobra, i lecimy dalej, lecimy dalej, bo tu się musi coś dziać. Ta historia tutaj się rozwija. Co tu mamy?
Wycieki ropomaterii z morskich platform wiertniczych toksanolu zatruły deszcz, a ten dostał się do otwartej fali i wód gruntowych. Teraz wiemy, że proces ten miał długotrwały wpływ na ewolucję zwierząt. To właśnie w ten sposób powstaliśmy.
O, sama chemia tutaj, sama chemia tutaj. Ekologię nam bardzo twórcy tutaj wciągnęli.
Wygląda na to, że przełączniki należy ustawić tak, by przez przewodniki przepływał odpowiedni ładunek.
No. No, ale bardzo wciągnęli tutaj temat ekologii tutaj. I zanieczyszczenia. No dobra, ale tu mamy jeszcze obrót.
Jeszcze parę ruchów w lewo. Dobrze je wykorzystaj.
I jak rozumiem, otworzą nam się drzwi, tak?
Dobrze. Tyle prądu powinno uruchomić serwomechanizm, który aktywuje układ. Jesteśmy samotnymi zwierzętami, które całe życie próbują być mniej samotne.
No dobra, dobra. To pędzimy dalej. I wracamy do Glutomira. Powiedzieć, że udało nam się zrobić. Naprawić to, co chciał. Co nam teraz powiesz?
Mukome. Sairuya. Yatu bubuela. Ti taisate manu.
Udało mu się przywrócić ślizgosiupnie do działania. Masz już hakolinę i odzyskosieć. Brakuje pancerza i silnika o mocy wystarczającej do pokonania gęstego gluta w bardziej odległych miejscach.
Uuu, czym jest hakolina?
Itaku azimbotalanti.
Na fali unosi się sporo szczątków, które mogą blokować drogę lub wymagają odholowania. Potrzebne jest zatem urządzenie, które to umożliwi.
Azimbotalanti.
Sare dundo kwana.
Glutomir mówi, że Gizmo stworzył działo do ślizgosiupni. Jednak zamiast pocisków strzela ono gumikwakami, piszczącymi rozpraszajkami na puchciochruma. Dzięki temu zyskasz czas, by zająć odpowiednią pozycję.
Tu sape ya tu buwila.
Z pewnością znajdziesz gumikwaki, jeśli udasz się do chlupa. Dobrze zna falopelak i wie, gdzie pływają gumikwaki. Oznacza to, że spotka cię zaszczyt odwiedzenia chlupa w Topciochlupsku. On ci wskaże, gdzie znaleźć gumikwaki.
O, to chlubsko?
Wingi.
Tam się zabunkrował. Chlup nie chce się ruszyć z tego wysypiska, mimo że jest mu tam niedobrze. Glutomir zastanawia się, czy to choroba falowa, czy może radopój jest wszystkiemu winny.
Okej, czyli nową zabawkę mamy. No dobra. Ślizgosiupnia. Kieruj ślizgosiupnią, wykorzystując sterowanie. No dobra. Okej. Aby dostosować, wskocz na nią i wciśnij przycisk OK. Czyli tak, tutaj mamy zabawkę. Pięknie. Ale dobra, na razie chcemy zejść z niej. O, możemy tutaj silnik jeszcze, tak? Poziom drugi, no proszę. Jeszcze tutaj nie mamy, tu mamy lepsze. No dobra, dobra.
Już możesz śmigać po wodzie jak po lądzie.
Pięknie. Piękna maszyna. No dobra, ale testować i sprawdzać będziemy już w kolejnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!